Get five dollars for free on your first trade. Just use your code and enjoy your extra skins. See description below if you want a smaller bonus on your first trade.
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w trzecim odcinku z highlightsami Silver jeden do Global Elite. Yy, I taka króciutka informacja, w opisie macie link do giveawaya na Karambita Crimson Web organizowanego przez Wolfiego, czyli gościa, który zrobił mi moje stare intro. No i tyle, zapraszam do oglądania, miłego oglądania. Yy, No i do zobaczenia na streamach i na kolejnych filmikach. Elo. O kurde, prawdziwy. Oswojony?
Ej, ale ty go słyszysz normalnie, czy jakoś jako jakiegoś demona?
Demon, normalnie.
Serio?
No, demon, prawdziwy.
Ja go słyszę jako diabła, lol.
Co ten tu? Też go opętało, że w ścianę strzela. Dobra. Bo od Laurenty przynajmniej. Posłuszny. Dobra, coś tam wchodzi w końcu. Gdzie reszta?
Na serio ty go normalnie słyszysz? Ale nie, klik, nie klikamy go.
Zagapiłem się normalnie przez chwilę na radar. Musiałem w ciało niestety. O, ale flick! Ale, ale pociągnął kurczak. Jeszcze raz! <laughs> Nie wiem, jakie fliki. Kurde bele. Bierzemy teraz co? Jezioro. Wow, ale head. No dobra, dobrze, że ja przynajmniej w ciało go nie zabiłem. No i teraz patrzcie ten one tap. Sraka, no nice try. Niestety dzisiaj nie udało. No im się kurde nie nudzi. Dobra, patrzcie, teraz będzie YOLO move. Dwie A W P, nie? Dwie A W P na respie. I jakiś crazy Glock player. One more T-spawn. Ma wyglądać. Planting B. Um, I see him through the wall. Silvery tak nie potrafią zwykle. Patrzcie!
La frente, la frente.
Hello team.
En la frente, la frente mola más.
Where are you from?
From Jerez. Aquí, aquí, estoy justo aquí.
From where?
From Jerez. Jerez, aquí.
<laughs> From here. No i widzicie, ja Grafonix dwadzieścia trzy, widzieliście tą liczbę?
Porque venís por la banana, aquí estoy yo fumando.
Pozdrawiam. Where are you from? From here. O, to nieźle. Aha, tu ktoś był? Tak. A! Bałem się tego mołotowa i strzelałem w biegu. Dolny. O, widziałem pana.
Zabrakło życzenia. Aha, no to niby wygrałem moje przepowiednie. Silver trzy, we got this. Motherfucker, we got this. Chciałem powiedzieć, że dzisiaj streamujemy aż zdobędziemy Silvera trzy. Jakieś a smoki widzę. Co to się dzieje? O, wychodzi typ. Rampelot. Nie trafię mu głowy. O, już pałac. Chcę w głowę koniecznie. Co robić? Dobra, mamy to. Ten nejdzik.
Oh my god, sorry guys.
Dobra, ejsik zdąży, co? No nie, nie ładuj. Ale to była ciężka sytuacja teraz. Ja nie wiedziałem, co ja robię normalnie.
Sorry. Actually sorry.
Bo silvery zwykle nie wyciągają wniosków, ale czasami może ich... Uwaga! Aha, bo mi tu memy nie lecą. Dobra, puszczam mema ręcznie. Puszczam mema ręcznie. Dobra. Wszyscy na K. No i mi się nagle myszka zbugowała. No, pozdrawiam. Co to za smoker here? O, jest tam jeszcze. A gdzie był last? Patrzcie, te, te C S G O, dwa strzały w głowę.
Nice.
No. Czarodziej. Patrzcie, zabijam. O, widzicie? Tylko nie w głowę. Muszę zabić tego kolegę. Dwóch rampa widzę. No dobra, nie pozdrawiam. No dobra.
Nice headshot. Nice man, nice.
No i ukradł ace'a. Ale tak to liberalnie bym chciał. A, ale ładna głowa siadła. Aha, to niezły nade. One v. Weź A W P. No to umieram teraz. To niezła ciąka. Ale mają teraz nade śmierci. Patrzcie ten nade. Dwóch nie ma już. Jeszcze drugi kolega.
Nice.
Co oni sobie myślą? Palił się ktoś. To mój chyba. What are you doing? Pozdrawiam. Patrzcie, ten flashbang. O. E? Elo. Elo. Nie wie, że nie widać go. Czy że go widać. To niezła akcja w dolnym. Szalony. Słyszę kroki. Umieram. Jakiś dzik.
No head ma być, no ja pierdzielę. No dobra, jest cztery K jakieś. To niezły blok, tu więcej jest. Chciałem głowę koniecznie. I tu jest jakiś chyba A W P jeszcze. To nieźle. Patrzcie, jakie ma lagi. Impossible to jest. Teraz dziewięćdziesiąt trzymam, na sto procent.
I'm really silver five.
Ale stres mnie chwycił, patrzcie. No nie strzelaj.
Oh, so sorry, sorry.
A ten co? <laughs> Jaki skradator, ej.
I'm really sorry.
To niezłe hity. Zabijemy kogoś z rampy. Pięknie. Coś nam idzie, widzę. Tylko nie wiem gdzie. O kurde, jak chyba z tego skauta lepszy gracz niż z kałaszka, co? Skoro tak nie chodzą na ten, na T B w ogóle, to idziemy, a jeszcze raz, damy jakiegoś rudego smoka. W sumie nawet dosyć dobrze działa. O, widzę coś.
What? One A P in window.
Dwa heady zawsze spoko. Na sajcie jest przecież typ. Ale one. Na respie. Give me the ace, guys.
Is this easy?
Tak jest! Ace! <laughs> Mamy to! To mój. What? To niezły gość. Z tego Mefia trzydzieści osiem. Crouch peek. Nie! No. Dostałem heada przez ścianę, ale fart. Myślałem, że umrę na śmierć. Mój magiczny flash, który działa na każdego silvera. To niezłe zniszczenie. Give me ace, ziomeczki. On tu był. Jak ty Kevlar kupujesz chyba.